Wyruszamy dziś ku biegunowi północnemu. Nasz statek wybudowany został 2 lata temu i ma 23 tysiące ton wyporności.
Ladies and gentlemen, please join me in thanking for one final time our senior officers led by our captain Jeroen Schuckman, and have a wonderful evening and a bon appetit. Thank you very much, gentlemen.
W czasie rejsu odbywać będziemy ze statku wyprawy do najbardziej niedostępnych wysp Arktyki. Umożliwią nam to łodzie motorowe z nadymanymi brzegami, zwane popularnie zodiakami. Takich zodiaków statek posiada kilkanaście. Większość z nich przeznaczona jest dla pasażerów, są też jednak specjalne łodzie dla ochrony. Ochrony przed czym? Przed białymi niedźwiedziami. Nie jest to żart. Płyniemy bowiem przecież do Arktyki.
A gdzie jest moja czapka? Więc przeszliśmy, ubieramy się teraz na zewnątrz, bo w kajucie jest tak ciepło, że dochodzimy do trzeciej warstwy, a czwartą robimy tutaj, bo można się ugotować tym, ale trudno się nie ubierać, bo ojej, muszę się zapiąć. O Boże. Ręce grabieją, wiatr wieje, ale robimy to na własną prośbę. I jeszcze trzeba było za to zapłacić. <laughs> Proszę to, a kaptur będzie później już na łodzi. Dobra, rękawiczki i jestem gotowa.
Cały pierwszy dzień rejsu przeznaczony został na nauczenie 220 pasażerów statku podstawowych reguł bezpieczeństwa na Morzu Arktycznym, a także wsiadania na chybotliwe zodiaki. Jak widać, wcale nie jest to takie proste i wymaga specjalnej techniki.
No ale udało się i kobieta 70+, machając ręką, odpływa ku nieznanemu lądowi. Tym nieznanym lądem jest najbardziej na północ położone miejsce Europy, Przylądek Północny. Po tej pierwszej wyprawie, która miała być testem sprawności pasażerów, powrót na łono statkowej cywilizacji. 2 dni później następny etap rejsu, Spitsbergen, zwany obecnie Svalbardem. Wiatr się wzmaga i robi się coraz chłodniej. Lądowanie na Spitsbergenie będzie tak zwanym lądowaniem mokrym, potrzebne więc będą do tego kalosze. Kalosze dostarcza wszystkim pasażerom statek, a widać tutaj nawet urządzenia do ich przechowywania i do mycia po powrocie na pokład. Tak wygląda od wewnątrz południowa część Svalbardu, czyli Spitsbergen. A tak widziana od strony statku. Trzeba przyznać, że statkowa pływalnia na tle Spitsbergenu wygląda dosyć surrealistycznie. Płyniemy coraz bardziej na północ. Następnego dnia najpiękniejszy widok całego rejsu – lodowce.
Eduardo, chodź. Chodź tu. Chodź. Wiecznie cię. Patrz. Jesteśmy na lodówce, nad lodówcą.
Jesteśmy na dole.
Zaraz będziemy.
Po takich wrażeniach wizualnych trzeba ogrzać się przy statkowym kominku. Następnego dnia czeka nas szok. Wpływamy na Ocean Arktyczny. Nasz statek jest lodołamaczem klasy PC-6. To znaczy może radzić sobie z lodem grubości do 1,20 m. Odbywa się to bądź rozsuwając kryl, bądź też łamiąc lód za pomocą gruszki dziobowej statku. Czasem trzeba cofnąć się, aby móc zaatakować lód ponownie. Jak było do przewidzenia, po kilku godzinach takiej walki musieliśmy się poddać około 800 km od bieguna. Żadnemu jednak dotychczas statkowi nie udało się tam dopłynąć.
Will be somewhere around 82, 83%. Then you can start fine tuning it.
Hi, how are you? How you doing? Good. Figuring it all out. Uh-huh. Yeah. So
Nasz statek hołduje zasadzie open bridge, to znaczy pasażerowie mogą odwiedzać mostek kapitański w wybranych godzinach.
Go right ahead. Please.
Okay.
Yeah.
So what you got here is your radar.
Jak widać, ze względu na bardzo trudne warunki atmosferyczne, ekipa kierująca naszą jednostką jest wzmocniona
Radar picture.
i korzysta nawet z pomocy kobiety 70+.
That's everything sent out from the radar mast.
Na pokładzie znajdującym się bezpośrednio pod mostkiem kapitańskim jest specjalna sala dla pasażerów, którzy chcieliby poznawać tajniki nawigacji. Do dyspozycji są też liczne prelekcje na temat przyrody i geografii.
Arctic Ocean, their population sizes, how quickly do they reproduce, and so that we can learn how to manage and know how much commercial fishing can sustainably take place. So make no mistake about it, there's plenty of commercial fishing companies all around the world getting excited for the Arctic Ocean to open up more and more, especially in the summer months, and become available for fishing. And so I am very happy to introduce you to the Central Arctic Ocean Fisheries Agreement, where it has been established that no commercial fishing will be allowed to happen. It will be illegal in this 1.1 million square mile area of the Central Arctic Ocean for 16 years after this agreement was passed in 2021. So we've got 13 years left for scientists to research all about the fish stock so that we can figure out how to best manage this new fishery that's opening up.
Dla kogo była ta morska wyprawa? W odróżnieniu od rejsów klasycznych prawdopodobnie nie dla wszystkich, ale niewątpliwie dla tych, którzy lubią dziką przyrodę, lubią arktyczne klimaty, są względnie wysportowani, a w każdym razie chętnie chodzą po górach, no i są w stanie zrezygnować ze wszystkich wieczornych atrakcji.